Cześć, witajcie, poruszam się po centrum, po deptaku. Jak widzicie, dość pusto, ludzie pochowani po jakichś kawiarniach, po jakichś barach. Cisza, spokój, żadnej muzyki. Już powoli jakieś pierwsze ozdoby się pojawiają przed świętami. Kurde, a to dopiero jest połowa października. Fajnie, kolorowo. Chcieliście, żebym pokazał wam jakieś fajne miejsca, a nie tylko chodzę koło tego busa i pokazuję wam, jak ładuję tego elektryka. Tutaj mamy most, gdzie przepływa tutaj rzeczka, ale słabo widać. Trzeba było zainwestować jeszcze w lepszy jakiś telefon, jakąś kamerkę, chociaż nie mam dobry. Co tu mogę więcej pokazać? Tam mamy jeden kebab, tutaj się otworzył drugi kebab, którego będę testował już za chwilę. A tak to spokój, bo każdy mówi, że niebezpiecznie chodzić sobie wieczorami gdzieś po deptakach w centrum. A zobaczcie, dwudziesta druga, nic się nie dzieje, spokój, nikt cię nie zaczepia, idziesz, kamerujesz i tyle. Dobra, ja się udaję w stronę Kepsa. Będę testował, kolejny raz zapraszam, żebyście obejrzeli na, kana- na kanale Kurier testuje. Wchodzę, znaczy wchodzę, idę.